Bolesław drugi Szczodry. Jest to jeden z piękniejszych portretów tej kolekcji. Waldemar Świerzy namalował władcę pełnego pychy, pełnego okrucieństwa, ale też jednego z najciekawszych władców, jeżeli chodzi o dynastię Piastów. Namalował go przepięknie. Te wszystkie elementy, które są charakterystyczne dla pocztu, czyli korony, zbroje, materie, ale też charakter, dzikość w oczach, są w tym portrecie zawarte. Jest to, szczerze powiedziawszy, jeden z moich ulubionych portretów i nasz ulubiony jako wszystkich osób, które pracowały przy poczcie, także stał się wizytówką, stał się znakiem rozpoznawczym całej naszej kolekcji. Myślę, że Waldemar Świerzy też budując po kolei te portrety, pewnych władców, nie wiem, podziwiał, lubił, bardziej się do nich przykładał na tej zasadzie, że mimo że akurat w tym, o tym władcy, jeżeli chodzi o jego wizerunku, nie wiemy za dużo, to Waldemar Świerzy w tym portrecie zawarł najwięcej, bo jest to władca, którego portret robi duże wrażenie. Wiem, że wszyscy widzowie, którzy oglądali wystawy, zawsze zwracali na to uwagę, że to jest władca, którego wizerunek budzi lęk, budzi podziw, ale też budzi szacunek.